Czy zdarzyło wam się kiedykolwiek w życiu coś takiego, co wywarło na was ogromne wrażenie? A może przytrafiło wam się coś, co zmieniło wasze spojrzenie na świat? Na powierzchni oceanu można zobaczyć wiele ciekawych rzeczy, ale najbardziej niesamowite rzeczy kryją się w jego głębinach. Co więc takiego nagrali zaskoczeni morscy turyści? Pływając po oceanie nigdy nie wiadomo, co może nas spotkać. Ten niesamowity incydent wydarzył się w Kalifornii, gdy Jack Gilkinson i jego 11-letnia siostrzenica wypłynęli na morze, aby odpocząć od zgiełku miasta i podziwiać widoki. W efekcie rejs okazał się przygodą życia. 2 mile od wybrzeża Newport Beach mężczyzna zauważył lwa morskiego, który najpierw przepłynął wokół jachtu, a potem nieoczekiwanie wskoczył na pokład. Mała uchatka spędziła na jachcie ponad pół godziny. Początkowo Jack był trochę nieufny, ponieważ nigdy nie wiadomo, czego się spodziewać po dzikich stworzeniach, dlatego ostrzegł siostrzenicę, aby nie zbliżała się do zwierzęcia. Uchatka jednak sama podeszła do mężczyzny i oparła głowę na jego nogach, a następnie zaczęła się o nie ocierać. Jack nie mógł się oprzeć pokusie pogłaskania uroczego zwierzaka. Jak sam twierdzi, w tamtej chwili jego życie wywróciło się do góry nogami. Nigdy nie zapomni tamtego dnia. Na jednym z portali społecznościowych napisał: To była najbardziej niezwykła przygoda, jaka mnie kiedykolwiek spotkała. Niestety nie zdążyłem złowić ryb, aby podzielić się nimi z moim nowym przyjacielem. Cieszyłem się każdą spędzoną z nim sekundą, ponieważ nie wiedziałem, jak długo to potrwa. To uchatka dyktowała warunki naszego spotkania. Widocznie po prostu miała ochotę odpocząć, więc odpoczęła. Następna historia jest nie mniej interesująca. Turysta Kirk Fraser, który sfilmował to niezwykłe wydarzenie, pływał wzdłuż wybrzeży kanadyjskiej wyspy Vancouver. Nagle turyści zauważyli kotika, który krył się w pobliżu łodzi przed krążącymi niedaleko orkami. Ich płetwy grzbietowe i fontanny wody wyraźnie widać na filmie. Wszyscy bardzo się martwili o uchatkę, ale nie wiedzieli, jak jej pomóc. Kotik nie poddawał się i w akcie desperacji wskoczył do łodzi, mimo że ludzi również się bał. Orek było ze 12. Nurkowały i pojawiały się ponownie. Kotik przestraszył się swojej śmiałości i wrócił do wody. Po chwili jednak znów wskoczył na pokład. Orki co chwila wynurzały się z wody, żeby nie stracić zdobyczy z oczu, opowiadał przewodnik Nick Templeman w jednym z wywiadów. Chociaż Templeman zajmuje się wielorybami i orkami od około 20 lat, po raz pierwszy był świadkiem grupowego polowania. To nie była jedna rodzina orek, ale 4 lub 5. Na szczęście dla kotika po około pół godzinie orki poddały się i zniknęły. Biedak odczekał jeszcze kilka minut, po czym wskoczył do wody i odpłynął, dodał Templeman. Cieszymy się razem z uchatką. Taką przygodę turyści z pewnością zapamiętają na całe życie.
Inna przygoda spotkała grupę młodych ludzi płynących motorówką na ryby. Nagle stało się coś niesamowitego. Do ich łodzi wskoczyła foka, co wywołało ogromne poruszenie. Jedna z kobiet podzieliła się z foką złowioną wcześniej rybą, ale ta nie odpuszczała i z niezmąconym spokojem czekała na kolejne smakołyki. Gdy się wreszcie najadła, wróciła do wody. Dlaczego foka nie bała się ludzi? Czemu kotik szukał schronienia na łodzi, uciekając przed orkami? Badacze niedawno odkryli, że foki rozpoznają się nawet po 10 latach separacji, co oznacza, że ich zdolności poznawcze są o wiele bardziej rozwinięte niż wcześniej sądzono. Stwierdzili również, że foki unikały nieznanych rybożernych zwierząt morskich. Oznacza to, że początkowo boją się wszystkich orek, ale z czasem zaczynają ufać tym, które nie są niebezpieczne. Z tego wynika, że najprawdopodobniej uchatki z nagrań miały pozytywne doświadczenia w kontakcie z ludźmi, dlatego ich się nie bały. Na drugim filmiku kotik widziała, że orki są bardziej niebezpieczne niż ludzie. To bardzo mądre zwierzęta. Jak zauważyliście, bohaterami naszego dzisiejszego wydania były uchatki i foka. Czym różnią się te stworzenia? Obie należą do płetwonogich, podrzędu, który obejmuje m.in. fokowate i uchatkowate. Zewnętrznie zwierzęta z obu rodzin są do siebie bardzo podobne. Mają opływowe ciało, kończyny przekształcone w płetwy, żyją na wybrzeżu morskim, doskonale pływają i żywią się rybami. Różni je jednak pochodzenie. Przodkami uchatek są niedźwiedzie, podczas gdy foki wywodzą się od łasicowatych. Tak więc płetwonogie są grupą polifiletyczną, co oznacza, że należą do niej przedstawiciele pochodzący od różnych przodków. Do rodziny uchatkowatych należą uchatki kotiki i uchatki lwy morskie. Jak się pewnie domyślacie, ani jedne, ani drugie nie mają nic wspólnego z kotami. Uważa się, że nazywa się je lwami ze względu na długie wąsy lub mięsiste futro. W dodatku potrafią one ryczeć niczym prawdziwe lwy. Jak odróżnić foki właściwe od uchatek? Przede wszystkim, jak sama nazwa wskazuje, uchatki mają dobrze ukształtowane i zauważalne uszy, niewielkie fałdy po bokach głowy. Foki prawdziwe nie mają zewnętrznych małżowin usznych, dlatego czasami nazywa się je bezusznymi. Tylko nie myślcie, że foki są głuche. Mają uszy wewnętrzne i doskonale słyszą. A podczas nurkowania kanał słuchowy zamyka specjalny mięsień, dzięki czemu nie dostaje się do niego woda. Czym jeszcze foki prawdziwe różnią się od uchatek? Sposobem poruszania się zarówno na lądzie, jak i w wodzie. Uchatki mają długie płetwy przednie, na których opierają się podczas poruszania się po lądzie. Jednocześnie ich tylne płetwy zagięte są pod spód ciała, dzięki czemu na lądzie uchatki przemieszczają się dość szybko, podskakując i odbijając się przednimi i tylnymi płetwami. Foki właściwe nie potrafią tego robić, ponieważ ich tylne płetwy są na stałe wygięte do tyłu, a płetwy przednie są znacznie krótsze niż zadnie.
Dlatego na lądzie prawdziwe foki są raczej bezradne i niezdarne. Mogą tylko czołgać się na brzuchu za pomocą ruchów przypominających ruchy gąsienic. Wczepiają się w ziemię pazurami, a następnie przyciągają tylną część ciała. Uchatki nie muszą wykorzystywać pazurów do przemieszczania się na lądzie, dlatego na ich potężnych płetwach ich nie znajdziecie. To wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że dzisiejszy odcinek był ciekawy i pouczający. Piszcie opinie w komentarzach i nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę. Do zobaczenia wkrótce.